jeden. Twoja stara wychodzi w nocy na dach i tańczy z gwiazdami. dwa. Twoja stara występuje w puszczy. trzy. Twoja stara spawa szyny. cztery. Twoja stara gryzie meble. pięć. Twoja stara szczeka na pociągi. sześć. Twoja stara prasuje trawnik czajnikiem. siedem. Twoja stara jest na żetony. osiem. Twoja stara robi zdjęcia aparatem słuchowym. dziewięć. Twoja stara myśli, że wrestling to walki na serio. dziesięć. Twoja stara czyści węgiel. jedenaście. Twoja stara ogląda pornosy do końca, bo myśli, że będzie ślub. dwanaście. Twoja stara programuje w Javie. trzynaście. Twoja stara jest tak gruba, że prasuje ubrania na autostradzie. czternaście. Twoja stara jest tak gruba, że organizują na niej wycieczki wspinaczkowe. piętnaście. Twoja stara jest tak gruba, że budzi się strefami. szesnaście. Twoja stara jest tak gruba, że jak staje na wadze to widzi swój numer telefonu. siedemnaście. Twoja stara jest tak gruba, że maluje paznokcie u lakiernika samochodowego. osiemnaście. Twoja stara jest tak głupia, że chodzi z pilotem do kina. dziewiętnaście. Twoja stara jest tak stara, że stworzenie świata oglądała jedząc popcorn. dwadzieścia. Twoja stara jest tak stara, że obciągała konia trojańskiego. dwadzieścia jeden. Twoja stara kradnie znicze na cmentarzach. dwadzieścia dwa. Twoja stara kradnie ołówki z Castoramy. dwadzieścia trzy. Twoja stara skręca meble w Ikei. dwadzieścia cztery. Twoja stara gasi światło w lodówce. dwadzieścia pięć. Twoja stara przegrała w Jumanji. dwadzieścia sześć. Twoja stara przeszła Need for Speed na piechotę. dwadzieścia siedem. Twoja stara przeszła Simsy dwa razy. dwadzieścia osiem. Twoja stara gra na kodach w pasjansa. dwadzieścia dziewięć. Twoja stara gada z Delą. trzydzieści. Twoja stara cofa się do przodu. trzydzieści jeden. Twoja stara uczy i bawi. trzydzieści dwa. Twoja stara pierwsza powiedziała kopytko. trzydzieści trzy. Twoja stara jest pusta jak bęben maszyny losującej przed zwolnieniem blokady. trzydzieści cztery. Twoja stara ciągle nie wie, co się stało. trzydzieści pięć. Twoja stara wie, jak zakończyła się moda na sukces. trzydzieści sześć. Produkty z Biedronki polecają się dla twojej starej. trzydzieści siedem. Twoja stara wieczorem podchodzi bardziej. trzydzieści osiem. Twoja stara podkłada głos pod odkurzacz z Teletubisiów. trzydzieści dziewięć. Twoja stara myśli, że kolejną liczbą po dziesięć jest szukam. czterdzieści. Twoja stara kłóci się z botem. czterdzieści jeden. Twoja stara reprezentuje Ziemię w turnieju Mortal Kombat. czterdzieści dwa. Twoja stara nie pada jak zwykłe baterie. czterdzieści trzy. Twoja stara odlicza czas na Rapid Share. czterdzieści cztery. Twoja stara to najsłabsze ogniwo. czterdzieści pięć. Twoja stara przekracza limit na mega upload. czterdzieści sześć. Twoja stara kręci talerzem w mikrofali. czterdzieści siedem. Twoja stara chodzi pieszo do McDrive'a. czterdzieści osiem. Twoja stara gra w Quake'a na kierownicy. czterdzieści dziewięć. Twoja stara dzwoni na domowej i pyta się, gdzie jesteś. pięćdziesiąt. Twoja stara jest tak stara, że zdawała prawo jazdy na dinozaurze. pięćdziesiąt jeden. Twoja stara widzi niebo w Tibii. pięćdziesiąt dwa. Twoja stara zbiera grzyby w Mario. pięćdziesiąt trzy. Twoja stara miała feud z Johnem Ceną w W W E.
pięćdziesiąt cztery. Twoja stara gra w uczyk i ja z Muminków. pięćdziesiąt pięć. Twoja stara ma sutki jak wentyle od Kamaza. pięćdziesiąt sześć. Twoja stara podbiera chleb gołębiom. pięćdziesiąt siedem. Twoja stara przeszła Mario w lewo. pięćdziesiąt osiem. Twoja stara robi wjazd bezdomnym na chatę. pięćdziesiąt dziewięć. Twoja stara gra główną rolę w Shreku. sześćdziesiąt. Twoja stara przeciąga pasek informacyjny w T V N dwadzieścia cztery. sześćdziesiąt jeden. Twoja stara rozmawia z cyklopem w cztery oczy. sześćdziesiąt dwa. Twoja stara lata Hugokopterem. sześćdziesiąt trzy. Twoja stara grała Hagrida bez charakteryzacji. sześćdziesiąt cztery. Twoja stara układa klocki hamulcowe. sześćdziesiąt pięć. Twoja stara sprawdza obecność na naszej klasie. sześćdziesiąt sześć. Twoja stara wynosi śmieci z pulpitu. sześćdziesiąt siedem. Twoja stara robi pompki na plecach. sześćdziesiąt osiem. Twoja stara to przechodzień w G T A San Andreas. sześćdziesiąt dziewięć. Twoja stara napisała C V czcionką Wingdings. siedemdziesiąt. Twoja stara mieszka w domu dla zmyślonych przyjaciół pani Foster. siedemdziesiąt jeden. Twoja stara wypala płyty C D w piekarniku. siedemdziesiąt dwa. Twoja stara kocha Ridge'a z mody na sukces. siedemdziesiąt trzy. Twoja stara nie je pierwszej napotkanej rzeczy. siedemdziesiąt cztery. Twoja stara kręci globem w wydarzeniach. siedemdziesiąt pięć. Twoja stara jest taka gruba, że gdy przechodzi koło telewizora, przepada ci odcinek twojego ulubionego serialu. siedemdziesiąt sześć. Twoja stara wkłada nogi do gara i mówi, że na obiad grzybowa. siedemdziesiąt siedem. Twoja stara przykleja na samochody plastry nikotin, bo myśli, że będą mniej palić. siedemdziesiąt osiem. Twoja stara to zgredek. siedemdziesiąt dziewięć. Twoja stara ma tak wielką dupę, że nawet żal jej nie ściśnie. osiemdziesiąt. Turbody moment zawstydził twoją starą. osiemdziesiąt jeden. Twoja stara karmi cyca Coca-Colą. osiemdziesiąt dwa. Twoja stara przebija młotkiem pineski na naszej klasie. osiemdziesiąt trzy. Twoja stara przedawkowała marsjanki. osiemdziesiąt cztery. Twoja stara robi kubkę u Tomka. osiemdziesiąt pięć. Twoja stara jest chińska, ale robiona w Radomiu. osiemdziesiąt sześć. Twoja stara jest tak gruba, że chodząc łamie płyty tektoniczne. osiemdziesiąt siedem. Twoja stara myje się eurogąbkami. osiemdziesiąt osiem. Twoja stara zanim się obróci, minie pora roku. I to już wszystko. Dzięki za uwagę.